Cześć wszystkim, ja jestem Arkaz i witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Wiedźmin trzy. Bitwa z Dzikim Gonem się zakończyna.
Zireael ma wielką moc.
Niestety pożegnaliśmy naszego papcia Vesemira.
Dlaczego nikt nie uczy panowania nad nią kontroli?
Wyobraź sobie, że ktoś jednak ją uczył.
Jak widać, bez skutku.
E! Nie pyskuj.
Nie mieliśmy okazji porozmawiać. Dziękuję za pomoc i za to, że opiekowałeś się Ciri.
Później będzie czas na podziękowania. Teraz musimy zabrać stąd Zireael i ukryć ją, a potem zgromadzić większe siły.
Do Kaer Morhen przybyli wszyscy, na których mogliśmy liczyć.
Dlatego trzeba poprosić o pomoc wrogów. Najlepszą bronią przeciw Gonowi jest magia, więc potrzebujemy czarodziejek. Mistrzyń magii.
Masz na myśli loże?
Nie zgadzam się na zaangażowanie Loży w sprawy Ciri. Nie ufam tym kobietom.
I co proponujesz w zamian? Samotną walkę i piękną, acz bezsensowną śmierć? Nie, Geralt. Cudem przeżyliśmy starcie z Gonem, a mizerne zwycięstwo okupiliśmy ciężką stratą. Koniec z partyzantką, czas wydać wrogowi walną bitwę. Zawarłam porozumienie z cesarzem.
Walną, walnąć to cię powinien ktoś.
W zamian za pomoc członkinie loży dostaną amnestię i schronienie na terytorium Nilfgaardu.
O, tak ci powiem.
To będzie nasza karta przetargowa. Triss, chcę wyruszyć na poszukiwanie czarodziejek jeszcze dzisiaj. Pomożesz mi?
Oczywiście. Mam nawet pomysł, jak zacząć.
Gówno!
O!
Znowu zaczynacie układać plany i nikt mnie nie pyta o zdanie. Mam tego dosyć. Nie dam się nigdzie wywieźć jak tobołek. Nie chcę siedzieć z założonymi rękami. Mam dosyć czekania i ukrywania się.
Masz rację. Udowodniłaś, że potrafisz o siebie zadbać.
Łatwiej poklepać kogoś po ramieniu z myślą, że jakoś to będzie, niż stawić czoła prawdzie. Zireael ma wielką moc, której nie potrafi kontrolować. Stanowi zagrożenie dla siebie i dla innych. Dopóki nie nauczy się panowania nad sobą, powinna pozostać w izolacji.
Po pierwsze, gówno prawda, a po drugie, jeśli już mówisz o odwadze, to zwracaj się bezpośrednio do mnie, a nie do Geralta.
Uuu! Skata.
Na razie.
Nara.
Lepiej za nią pójdę.
Zaczekaj, dziewczyna potrzebuje czasu. Trzeba pozwolić jej przejść przez żałobę. Potem jak najszybciej powinna rozpocząć trening panowania nad zdolnościami.
Czy te nauki naprawdę są konieczne?
Widziałeś, co zrobiła. Może być większym zagrożeniem niż Gon.
Dobrze. Zostaniemy jeszcze trochę w twierdzy. Potem dołączymy do ciebie i Triss w Novigradzie. Spotkamy się u Jaskra.
Chodź, Yen. Im wcześniej wyruszymy, tym lepiej.
Do zobaczenia.
Papaśki.
Ach, kurde no. Się wszyscy na nią biedną uczepili, wszyscy robią coś za nią, a ona biedna nie może. O, kilka dni później, dobra.
Ale to nie działa, rozumiesz?
Zniechęciłaś się po ośmiu próbach.
To ile razy mam próbować?
O, jestem zła.
Tyle, ile będzie trzeba.
O.
Ale nic mi nie wychodzi.
Potem do tego wrócimy.
Z wahadłem też ci na początku nie wychodziło.
O, Geralt, proszę cię.
Oj, to, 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 to.
Wahadło przy tym to był spacerek. Zresztą nie o to chodzi.
Więc w czym rzecz?
Awalach mówi, że póki nie przestanę myśleć o bitwie, nic z tego nie wyjdzie. Ale tak się składa, że jakoś nie w głowie mi małe kotki i budyń waniliowy.
Małe kotki.
Powiedz, jak ty to robisz?
Co?
Że choćby nie wiem, co się działo, zawsze potrafisz się zabrać...
Jestem wiedźminem, nie mam uczuć.
Hmm, jest pewna stara metoda. Nauczył mnie jej Vesemir, a jego nauczył Barmin.
Wyprowadzisz mnie w góry i każesz pić napar z szaleju?
To pradawna metoda skelligijskich druidów. Zawsze działa.
Hej! Czekaj, pożałujesz!
No i gitara. Można się normalnie...
Hej! <laughs> Oszukujesz!
Mięczak! <laughs> Hej, to nie fair!
To jest nie fair, ty się laska teleportujesz. Nie trafiłem sobie w nią. Jak mam zebrać śnieg? Śnieżki w sensie. A, normalnie podnieść śnieżka.
Przegrasz z Kretesem!
Ta?
Hej, to nie fair! Teraz oberwiesz!
Dobra, gdzie mogę zebrać śnieżki? To nie wpadło? O!
Hej, to nie fair!
Benz.
Teraz oberwiesz!
Dobra, ile jeszcze? Jeszcze dwie.
Hej, to nie fair! Ho!
Ha. I... Nara. Widzisz, jak śmiesznie.
Miałeś rację. To naprawdę działa. Dzięki.
Zawsze do usług.
O.
Co teraz?
Zobaczę, gdzie jest nasz ulubiony wiedzący.
<laughs> No i przynajmniej poprawił humorek. Super.
Geralt! Geralt! Wstawaj.
Co jest?
Co? Co się dzieje?
Wstawaj, musimy ruszać. Konie już osiodłane.
Ciri, ledwo świta. Dokąd chcesz jechać?
Do Velen. Za parę dni na Łysej Górze będzie sabat czarownic.
Mhm.
A wiesz, kto jest gościem honorowym?
Nie wiem, oświeć mnie.
Imlerith. Nie będzie lepszej okazji, żeby go dopaść.
Skąd ci to w ogóle przyszło do głowy?
Chcę pomścić Vesemira. Sabat to idealna okazja. Imlerith będzie wśród swoich. Pijany i rozbawiony. Nie będzie się spodziewał ciosu.
Kurde, no możesz mieć rację.
Ciri, jesteś pewna? Wiesz, na co się porywasz?
Wiem. I muszę to zrobić.
No i dobra.
Pogadamy po drodze.
Jedziemy.
Prowadź.
No już lepiej, żeby z nami jechała niż sama, nie?
Ruszamy?
Tak.
W drogę.
Pomów drogę.
Po bitwie w Kaer Morhen, która nieomal zakończyła się śmiercią wszystkich obrońców, Ciri zaczęła myśleć o zemście na dowódcach Dzikiego Gonu. Pewnej nocy obudziła Geralta i przekonała go do wyprawy do Velen. Ciri wiedziała, że na szczycie Łysej Góry spotka Imleritha. Postanowiła go zabić.
No i dobra. No to trzaskamy. O, to chyba tamta góra.
Jaka ładna zielona woda wyleciała. Co tu?
Słyszałam, jak we Wrońcach rozmawiali o tym miejscu. Ard Cerbin, dom pań lasu.
Okej. Czyli to tu.
Chłopi bali się tego miejsca, a baron uważał, że panie lasu są bajką dla niegrzecznych dzieci. Swoją drogą, ciekawe co u niego.
Eee,
Nie żyje. Powiesił się po śmierci żony. Jego córka jest w Novigradzie.
no.
Woda.
No. Cóż. Idziemy.
Róbmy, co mamy do zrobienia.
Musimy wejść na szczyt góry i znaleźć Imlerita.
Tak zróbmy w takim bądź razie.
Chłopi z Velen nazywają tę noc świętem darów. Nie wiem
Jeszcze zobaczę, czy my nie mamy. Mamy jakiegoś punkciora, ale chyba nic tu nie możemy z tym zrobić. To sobie dodajmy to.
dlaczego.
A, bo tutaj nie mogę.
Avallac'h mówił, że słabością Imlerita jest próżność.
Próżność?
Stara się wywrzeć wrażenie na przeciwniku.
Mhm.
Ten drugi, Karantir, jest za to skryty i pragmatyczny. Zresztą nie dziwota. Był uczniem Avallac'ha.
O! Takie rzeczy.
Geralt? Geralt? Geralt?
Ciri, Ciri, Ciri.
Strzelać?
Białowłosy służył kiedyś paniom.
Kiedy to obcy?
Niech podejdą.
Ale
Przyszli na święto, nie godzi się odmawiać im gościny.
Nie przyszliśmy świętować. Chcemy dostać się na szczyt góry.
<laughs> Nie przejdziecie przez bramę. Ale tam dalej są ogniska, dosiądźcie się, jadła i napitku nie zabraknie. Być może w tym roku panie zejdą do nas i będziecie mogli je zobaczyć.
Nie. Dosiądziemy się do ogniska.
Dziękujemy za zaproszenie. Chętnie się przysiądziemy, prawda?
Mów za siebie.
Chodźcie za mną.
No. I tak będziemy se siedzieć. Musimy już iść.
Na nas już czas.
<laughs>
Śpieszno wam zobaczyć, panie? Rozumiem.
Aż płoniemy z niecierpliwości. Chodź, Geralt, musimy zdążyć przed brzaskiem.
Idźcie do namiotu i stańcie przed Teklą. To ona decyduje, kto jest godny stanąć przed paniami.
Dobra.
Nigdy nie wiadomo, co za stworzenie pod powłoką na świat przychodzi.
Ła! Ale się... O, kowal.
No.
Pokaż.
Dawaj. Chłopie, no. Usuwamy ulepszenia z tego.
Bywaj.
Żegnam pana na sekundkę. I tak naprawdę... Kurde, czy przebicie pancerza... Dobra, damy przebicie pancerza na obydwa. Kurde, no trzydzieści obrażeń to jest sporo.
Pokaż.
Mam wrażenie, że to jest bardzo dużo. Napraw mi wszystko.
Bywaj.
I lecimy. O. <clears throat> Pędzimy do Tekli? Tak, Tekla. O, dokładnie.
Popatrz, dziecko.
To Bożątko. Znam je. Ma na imię Janek.
O, Janek.
A niech mnie, wróciłeś. I widzę, że znalazłeś swoją dziewuchę.
No!
Jestem Janek. Poznaliśmy się już dosyć <laughs> jednostronnie, bo biegłaś przede mną, a ja... No to długa historia.
Na mnie mówią Ciri. Miło cię poznać.
Co u ciebie?
Wszyscy zdrowi, dziękuję. Co was tu sprowadza?
Zmierzamy na szczyt góry. Możesz nam jakoś pomóc?
Chciałbym wam to odradzić, ale pewnie próżny trud. Dziewucha jest tak samo uparta jak ty, prawda?
Jeszcze bardziej.
No właśnie.
No, to akurat prawda.
Droga na szczyt zaczyna się tam, za bramą, a klucz do bramy ma tylko stara Tekla. Nie dostaniecie go, więc lepiej zawrócić.
Ech.
Musimy dotrzeć na szczyt.
W takim razie przekonajcie Teklę. Jest ślepa, ale nie da się jej oszukać.
Nie będziemy próbowali wykrętów.
Ona siedzi tam, w namiocie. Powodzenia! Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy.
Też mam taką nadzieję, mój drogi Janku. Czyli co tutaj?
Jeszcze nie gotowe. Trzeba zaczekać.
A, bo wy tu po żarcie stoicie. Dobra. A my tutaj.
Rozpogadza się.
Hmm, kto to?
To ja.
Podejdź tu, dziewczyno, no dalej. Tak, jaka ona jest?
Wąskie biodra, błyszczące oczy, charakterniczka.
Miałaś kiedyś mężczyznę? Hmm, nieważne, już wiem.
Oho! No, zaraz tatuś posłucha.
Wybieram cię, dziewczyno. Tej nocy ujrzysz panie.
Jeśli ona idzie na górę, to ja razem z nią.
Co też kot przyniósł?
Jest siwy i żylasty. Jedna blizna. Ma żmijowe oczy.
Kocie.
Tak. Cuchnie zakrzepłą posoką i trupem. Na dodatek jest stary i bezpłodny.
<laughs>
Odrzucam cię, odmieńcze. Dziewczyna pójdzie na szczyt sama.
Źle mnie oceniłaś, nadaje się nie gorzej od innych.
Dziewczyno?
Jest sprawniejszy niż młodzik. Śmierdzi trupem, bo zabija potwory. I zabija każdego, kto stanie mu na drodze do celu.
To akurat fakt.
Może się myliłam. Może jest w nim życie. Stary zwyczaj pozwala odwołać się od mojego wyroku, jeśli uważasz, że podołasz wyzwaniu.
No, dawaj.
Przyjmuję wyzwanie.
Chodź.
No i co? Mam tam skoczyć?
Przyjrzyj się. Oto moneta z dawnych czasów. Na rewersie płonie falka, dlatego nazywają ją Orenem Mącicielki.
Plum.
Przynieś mi tę monetę.
Tak coś właśnie czułem. Szczęście utopki można... Przestaniesz strzelać? Dzięki. Na szczęście utopki... O, szakłak. Szakłak to akurat niepotrzebne. I cofamy się. No. Zaraz powietrza nam zabraknie. A tego byśmy raczej nie chcieli, panie Gerard. O, dobra. Luzik. Ale że tak bies tutaj?
To Biesa się nie spodziewałem akurat. No ale to nieważne. E, a bo ja nie w tą stronę. No tak. Przynajmniej sobie Biesa zabiłem. <laughs> No. Hops. Oj, hops. Mm. Jeszcze przed zwrotem monety zrobimy... A dlaczego nie mogę tego zrobić? Bo biegnę? A, nie mogę w ogóle, dobra. O, czy to się wydarzyło?
Zaczynałam się już martwić.
Wrócili.
Czego chcecie?
Buzi.
Przyniosłem monetę z dna stawu.
Cuchnie szlamem.
Nic na to nie poradzę. Masz zamiar dotrzymać umowy?
Zawsze dotrzymuję słowa. Pokaż monetę odźwiernemu za bramą, a będzie wiedział, co to znaczy.
Okej.
Marika otworzy wam wrota. A teraz idźcie.
Dobra, chodź, Mariczka.
Hmm, łatwo poszło.
Bo nie musiałaś nurkować w tej jaskini.
Ostatni spośród wybranych udadzą się teraz na Hań.
Nie marudź. Jesteś wiedźminem i nurkowałeś już w gorszych miejscach.
Kiedyś opowiem ci o...
Nie mogę się nie zgodzić. Ole, ona zasuwa, Marika, ty. Tutaj? I tutaj pewnie, co? Dzięki.
Dziewięć, sześć.
A tu kto tym razem?
Jak cię zwą, dziewczyno?
A ciebie?
Ech, nieważne jak cię zwą, na szczycie góry zostawisz swoje imię i dostaniesz nowe. Droga wolna. A ty?
Przeszedłem próbę i mam na to dowód. Poznajesz?
Oren Mącicielki.
No.
Wyrok śmierci.
Ale zrobiła mnie w bambuko.
No chodź!
Hm, no to powiem tak. Nie za dobrze.
Twardy był skurczybyk.
O, faktycznie, pięć razy trzeba było go uderzyć.
Ja zajmę się Imleritem, a ty pójdziesz zabić wiedźmę. A Walach mówi, że siedzą w korzeniach dębu.
Eee,
Nie ma mowy. Ja idę po Imlerita.
dokładnie.
Dobra, zagrajmy o to. Papier, kamień, nożyce.
<laughs> Dorośli. Jeden, jeden.
Psia krew. Gramy jeszcze raz.
Nie.
Nie ma mowy. Ja idę na górę, ty idziesz po wiedźmy.
Nara.
Też mi zadanie.
Tu, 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 tu.
Są śmiertelnie groźne. Uważaj na siebie.
Mhm. Ty też uważaj.
Uff, dobra. Kim najpierw? Młodą.
Hmm. Muszę jakoś dotrzeć na dół.
Najpierw młodą. Ale dobra, to sobie zrobi- zrobimy w kolejnym odcineczku, tak więc wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!